Witaj, słowowity grzeszniku. Lubisz krew, przemoc i deprawację o charakterze seksualnym? Oczywiście, że tak! Dlatego jesteś w piekle. Ale co gdybym ci powiedział, że jest miejsce, które nie ma nic z tego? Witaj w Hazbin Hotel! Niedziałającym miejscu do odkupienia, założonym 5 lat temu przez Delulu, córkę Lucyfera, Charlotte Morningstar. Połóż swój los w jej niekompetentne ręce, podczas gdy ona próbuje naprawić swoje problemy z ojcem poprzez naprawianie właśnie ciebie. Mamy wiele atrakcji, takich jak ledwo stojąca na nogach obsługa i całodobowe odrobaczanie. Niestandardowe pokoje i tylko spójrzcie na ten rozpadający się salon. Ciesz się z fantastyczną rozmową z naszym jedynym gościem. Wow! Wszystko to i wiele więcej tylko w Hazbin Hotel. Twoja ostatnia desperacka próba do zbawienia zaczyna się tutaj. Więc co myślicie?
Przepraszam, ale co to kurwa było?
Tak, jedna sprawa. Alastor znaczy się, po pierwsze, dziękuję za stworzenie tego, naprawdę świetne, ale może ten ton jest kiepski? Chcemy, żeby ludzie chcieli tu przychodzić, ale to sprawia, że hotel wygląda...
Źle. To słowo, którego szukasz.
Ja użyłbym słowa komiczne.
Nawet słowem nie wspomniałeś o tym, jak planujemy ratować pozostałe demony przed eksterminacjami, a to jest kurwa najważniejsze.
Wagi ma rację, Alastor. Reklama miała za zadanie uświadomić ludziom, że chcemy im pomóc.
Cóż, moja droga, byłem nieaktywny w piekle przez jakiś czas i każdy pamięta mnie z mojej audycji w radiu. Właściwego medium do wyrażania siebie. Ale wy nalegaliście na to głośne pudełko z obrazkami, więc miałem odrobinę frajdy.
O, miałeś frajdę. Uważasz to za zabawę? Nie chcemy takiej wizytówki. Tydzień temu obiecałeś, że pomożesz prowadzić ten hotel, a jak na razie tylko z nas drwisz. Nikt nie będzie chciał tu przyjść, jeżeli tak potężny władca jak ty uważa to za stratę czasu. Co?
Jeśli nagrywacie reklamę, sugeruję lepsze wykorzystanie utalentowanej gwiazdy, którą macie o tutaj.
Angel, jesteś gwiazdą porno.
Znaną gwiazdą porno. Najbardziej napaleni grzesznicy będą walić drzwiami i oknami do środka.
Nie nagramy porno reklamy.
Czemu nie? Seks się sprzedaje, nie? Przysięgam. Jeśli nagracie mnie z panem Fancy Gadka Creepy Głos, będziecie tonąć w gościach chcących zostać w tym gówno hotelu.
Haha, nie ma takiej opcji.
Angel, doceniam twoją chęć wykorzystania twoich specjalnych umiejętności do przyciągnięcia gości do hotelu, ale nie chcę cię wykorzystywać w ten sposób.
O, błagam cię, skarbie, to ciało jest stworzone do wykorzystania. Mam siłę w rękach, mam staminę, seksowne nogi, sporą pojemność płuc. O, ha, ha, mam nogi! Odruch wymiotny, dziury.